Na tym filmie pokażę, w jaki sposób zapisać prezentację w PowerPoincie do pliku filmowego. Dzięki możliwości zapisu prezentacji PowerPointa do pliku filmowego będziemy mieli możliwość wysłania naszej prezentacji drogą mailową, poprzez komunikator lub będziemy mieli możliwość umieszczenia takiego filmiku na portalu społecznościowym, np. Facebook. Aby zapisać prezentację do pliku filmowego, należy wskazać kursorem myszy i kliknąć w przycisk o nazwie Plik. Następnie wybrać polecenie Zapisz jako. Kolejną czynnością będzie otwarcie folderu, do którego zostanie zapisany plik filmowy. W tym celu klikamy w pozycję Komputer, wybieramy dysk lokalny C, zaznaczamy teraz folder, do którego zostanie zapisany plik filmowy. Zaznaczę do tego celu folder o nazwie Lekcja, nacisnę raz lewy przycisk myszy. Kolejno kliknę teraz przycisk Otwórz. Folder o nazwie Lekcja został otwarty. Kolejną czynnością będzie wprowadzenie nazwy dla tego pliku filmowego. W tym celu należy kliknąć w polu Nazwa pliku, usunąć zawartość, naciskając klawisz Delete albo Backspace. Oczywiście najpierw trzeba wskazać kursorem myszy pole nazwa pliku i w tym momencie możemy nacisnąć klawisz Backspace albo Delete. Spowoduje to usunięcie nazwy. Wprowadzamy własną nazwę. Po wprowadzeniu nazwy musimy kliknąć w opcję o nazwie Zapisz jako typ. Wskazujemy kursorem myszy to pole, naciskamy raz lewy przycisk myszy. Jak można zauważyć, mamy tutaj całe multum możliwości odnośnie zapisu naszej prezentacji. Możemy zapisać naszą prezentację jako zgodną ze starszymi wersjami pakietu Office, starszą wersją PowerPointa 97 2003. Możemy prezentację zapisać w pliku PDF, a także jako prezentację obrazową programu PowerPoint. Ja tutaj wybiorę opcję Windows Media Video, ponieważ chcę, aby prezentacja została zapisana do pliku filmowego w tym formacie. Wskazuję i naciskam raz lewy przycisk myszy.
Typ zapisu został wybrany. Kliknę teraz przycisk Zapisz. Rozpoczęło się tworzenie klipu wideo. Informacja o tym znajduje się na samym dole okna programu PowerPoint. Widzimy tutaj taki pasek, który w większości jest pusty. Pasek ten jest animowany. Jeśli zielony wskaźnik dotrze do końca tego pustego paska, będzie to oznaczało, że nasz filmik został utworzony. Czas operacji tworzenia klipu wideo jest zależny od tego, jak dużo elementów znajduje się w naszej prezentacji. Im więcej zdjęć, plików wideo, plików dźwiękowych w naszej prezentacji, tym ten proces będzie trwał dłużej i niestety trzeba tutaj uzbroić się w cierpliwość. Po utworzeniu film będzie się znajdował w folderze, który został otwarty do zapisu. Znajduje się na dysku C i jest to folder o nazwie Lekcja.